Jestem zakopiańskim niedźwiedziem. Nie piję od trzech lat. Zaczęłam pić, żeby wkupić się w łaski kolegów z branży. Taka ostra integracja. A integracja maskotek to jest kurwa hardcore, nie? No, to są sami twardzi zawodnicy. Goofy, były ochroniarz w klubie Giewont, Shrek, yy, yy, były wicemistrz olimpijski w zapasach, Puchatek, były basista, on grał nawet z golcami, ale wyleciał, yy, też alkoholik. Przecież ja bym ich w życiu nie przepiła. No a, a codziennie musiałam próbować. Nokautowali mnie też w wyścigu do turystów i, i ja to nawet rozumiem w końcu. Business is business, a life is brutal, nie? No, nie, nie zmienia to faktów, że te wszystkie zawody często kończyły się dla mnie tragicznie. Lądowałam w rowie melioracyjnym, ale... E, ja mam swój honor. Mam swój honor. Więc zwykle udawało mi się wyjść z tych rowów jakoś z twarzą, dopóki nie, dopóki nie zdarzył się jeden taki yy, nieoczywisty incydent. Raz... O kurwa, trudno jest o tym mówić. Raz podczas pozowania do zdjęcia zwymiotowałam na ośmioletnią dziewczynkę i na jej małego braciszka. Oni byli z Kanady. Rozpisywali się potem w gazetach mało dyplomatyczny bełt na Krupówkach, miś puścił pawia, zawiany biały miś. No i właśnie wtedy zainteresował się mną jeden radny, były grabarz. Powiedział, że miś na Krupówkach pracuje nielegalnie, jakbym ja kurwa nie wiedziała i, i że jeszcze raz, jeszcze raz i kurwa koniec kariery. No i to przyniosło chwilowe otrzeźwienie. Ja sobie postanowiłam wtedy twardo, koniec z chlaniem w bramie i wszystko byłoby dobrze, gdyby, gdyby nie to, że koledzy z branży potraktowali tę moją kategoryczną decyzję jako jakiś afront. <laughs> Już w południe leżałam w rowie z obitą mordą, ale ja mam swój honor! Płakać nie będę. Rzucę się z Giewontu i będzie święty spokój, sobie pomyślałam wtedy. A potem sobie myślę, kurwa, na chuj ty się będziesz z Giewontu rzucać? Co to komu pomoże? Jedź do Warszawy. No i pojechałam do Warszawy i to jest raj.
To jest Eldorado. Promocje oscypków w Piotrze i Pawle, festiwale regionalne, reklamy mleka, statystowanie w szpilkach na Giewoncie. Tak, Warszawa mnie psy garnęła i tuli do siebie i nie żałuję i tego będę się cymał, hej!